Ha, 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 ale z ciebie bambik. Nie, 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 no żartuję, żartuję. Nie, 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 on nie jest bambikiem, ja też nie jestem bambikiem. Słuchajcie, zapytacie się mnie, co ja tutaj robię na takiej pustej przestrzeni, równej trawce posianej. Ano robimy coś takiego, że będziemy rywalizować z tym panem, którego widzicie tam na dole. No i będziemy budowali wielkie, przeogromne wulkany, które wybuchają, lawowe, a w środku będziemy robili tajne bazy i zobaczymy, która przetrwa bardziej, bo będziemy bombardowali to, jak i będziemy zwiedzali te wszystkie nasze tajne bazy. Także zaczynamy budować. Smileslow, przygotowuj się, ja buduję z tej strony koło tego domku, a ty buduj sobie tam, o, z tamtej strony. A wy, widzowie, na sam początek zostawcie łapeczkę do góry. Ja tutaj pokażę wam, widzicie, mam mieczyk diamentowy, nie? Ja wam pokażę sztuczkę z nim, a wy mi pokażecie, jak umiecie klikać łapeczki. Kliknijcie, ja patrzę, kto kliknął, a kto nie. Także zaczynamy na 3, 2, 1, klikajcie, ja klikam. Widzieliście? Wow, u mnie się już pojawiło. I tak będziemy robić ten wulkan. Muszę go zrobić bardzo, bardzo ogromnego. I zapomniałem jeszcze powiedzieć, smileslow, wulkan robimy z dirta. Dirtowy wulkan, ale w środku można bloki pozamieniać, także będzie spoko. Sami zobaczycie, widzowie, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, ja już koło sobie tutaj wyznaczam. Mój wulkan będzie naprawdę, naprawdę to ogromny. Sami zobaczycie. Dobra, jeszcze ja tutaj dokończam, a wy nie zapomnijcie zostawić subskrybera, jeżeli tego nie robicie. Dobijamy 300 tysięcy, także kliknij, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to klikaj jak najszybciej, a my dalej lecimy. Lecimy, bo nie ma czasu, musimy to zrobić w miarę szybko, no i żeby to też jakoś wyglądało, co nie? Także robimy tutaj, tutaj, ja w sumie nie muszę latać, tylko sobie podlecę do góry i będę tak strzelał tym mieczykiem. Widzieliście kiedyś coś takiego w ogóle? <laughs> To jest nowość, nowość, tak jest, dobra, budujemy coś takiego, coś takiego. To nie może być równe, bo wulkany są nierówne. Jeszcze na górę damy taką lawę i to taką wybuchową, niezwykłą, z wiaderkiem nie będę latał, nie będę rozlewał, tylko zobaczycie, co ja mam tutaj w ekwipunku. Za chwileczkę wam to wszystko pokażę, tylko na razie ten wulkan muszę cały uzupełnić. Środkiem na razie się nie interesuję, bo ten środek będziemy robić prawie że na sam koniec. Na początek musi być bryła, taka o, przypominająca właśnie wybuch wulkanu. On, powiem wam, że jest dosyć spory. Zobaczcie, prawie mi się w kadrze nie mieści, ale na razie dajemy radę. Dobra, jeszcze musimy tu zrobić, tutaj, tutaj, tutaj. Okej, coraz lepiej to wygląda, coraz szybciej. Sebek, działaj, działaj, bo nie ma czasu, nie ma czasu. Tak jest, dobra, tutaj postawimy, tutaj postawimy. Superaśno. Wulkanik jak ta lala będzie, panie. Tutaj nikt lepszego wulkanu ode mnie nie może zrobić. Dobra, jedziemy tutaj, jedziemy tutaj. Muszę to ze Smileslow wygrać. O, zobaczcie, on nie zna tej komendy co ja i normalnie sobie robi jakiś taki ręcznie. Dobra, mały, słaby. Zobaczymy, jaki on będzie, jak będzie zrobiony, także lecimy dalej, hop siup. Tutaj już będzie się kończył ten wulkan, zobaczcie, wyszedł on naprawdę ogromny, za chwileczkę wam go z góry pokażę, hop siup, hop siup. Dobra, tu jeszcze i na koniec damy coś takiego tutaj. O, superancko, superancko normalnie. Teraz to przypomina wulkan, ale jeszcze tutaj muszę poprawić, bo trochę mi nie wyszło. Hop siup, dobra, tutaj dajemy, tutaj damy, tutaj damy i elegancko. No panie, i kto ma tutaj lepiej? Proszę pana. Tutaj też damy, tutaj też damy. Musimy go trochę poszerzyć, żeby to jakkolwiek wyglądało. Hop siup, hop siup. Tu dajemy, tu dajemy, tu dajemy, tu, dobra, o, coś takiego, właśnie o to mi chodziło. Jeszcze od dołu musimy coś takiego. Dookoła przelećmy, coś takiego poróbmy. Hop siup, hop siup, hop siup. Raz się większe tworzą, a raz mniejsze te bloki. No i co? Taki będzie wystarczający? Myślę, że będzie w sam raz. Dobra, coś takiego już wystarczy. Tak prezentuje się mój wulkan. Jest naprawdę, naprawdę ogromny. Ale poczekajcie, bo jeszcze najważniejszego nie mam rozlane. Weźmy sobie TNT, ale nie takie zwykłe. Tak jak wam mówiłem, będzie to wybuchowe TNT. Zobaczcie, mamy TNT lawę i normalnie to zaraz wywalimy w kosmos, tylko musimy porozstawiać tą lawę, pełno lawy, pełno lawy, pełno lawy, żeby to całe wybuchło tutaj i naprawdę zalało mi cały wulkan. Dobra, o coś takiego, coś takiego. Chyba tej lawy tyle wystarczy. Jeszcze na środek tu damy u góry, na samej górze. No i dobra, teraz krzesiwo i podpalamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Weźmy krzesiwo do rączki, do rączki i normalnie podpalamy. TNT, podpalajcie się, lawa wybuchaj, lawa wybuchaj. Dobra, wszystko wybucha, wszystko wybucha, zobaczcie. Tworzy się, tworzy, ale TNT mi nie wybuchło. Ej, halo, halo, proszę się podpalać, proszę się podpalać. TNT, TNT, szybko, szybko, szybko. Dobra, wybucha, wybucha, lawa się tworzy i spada na dół. Tak, o to mi chodziło, właśnie, dokładnie tak. Zobaczcie, mój wulkan właśnie wybuchł i się lawa rozlewa. Elegancko, o to mi chodziło. Niech cały wulkan się zaleje. Tak wygląda Smileslowa wulkan, a tak wygląda mój wulkan. Mój jest naprawdę ogromny, tylko tą lawę muszę jeszcze tutaj porozlewać gdzieniegdzie. Dobra, może w tym miejscu jedną, w tym podpalimy drugą, żeby ona się rozlała cała. Okej, z tej strony też musimy dać, musimy dać. No i co? Będziemy się brali jakoś za środek, za zrobienie jakiegoś środka. Wejdźmy, będziemy robili to komendami, czyli powinno dosyć szybko to wszystko pójść. Dobra, jeszcze tutaj TNT wybuchnę. No i co? Bardzo ładnie, rozlane, wszędzie lawa się leje, o to chodziło, w wulkanie powinna lać się właśnie lawa, także teraz robimy jakieś wejście, wejście sobie zróbmy. Dobra, lecimy teraz ze środkiem, tajna baza będzie gdzieś potąd, dobra, trochę wyższą musimy ją zrobić. Hop, siup, myślę, że potąd będzie git, zaznaczamy tu pozycję pierwszą, lecimy do pozycji drugiej, poczekajcie, zaraz ją zaznaczę, hop, siup, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, Jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej. Naprawdę ogromne pomieszczenie musi być. Coś takiego, coś w tym stylu. Chyba będzie git. Dobra, tutaj pozycja druga i set 0. Dobra, mamy już przestrzeń elegancką. Może trochę za mało, może trochę ją powiększę. Dosyć duża przestrzeń. O to właśnie mi chodziło. Taka będzie git, już w porządku jest. Także teraz zacznijmy meblować. Dajmy w środku, niech będzie na biały. Biało, blok żelaza. O, może być blok żelaza, nie ma problemu. Dokończę tu budowę, widzowie, i się do was odezwę, dobra? Bo to trochę mi zejdzie, a nie chcę tego przedłużać, także ja tutaj kończę i się widzimy za chwileczkę. Dobra, można powiedzieć, że mam skończone, słuchajcie, trochę zmodernizowałem tą swoją całą lawę i wszystko, cały wulkan w sumie. Zobaczcie, jak to teraz wygląda, tak na zewnątrz, całkiem podobnie, trochę więcej lawy rozlałem, no i górę poprawiłem, żeby to jakoś lepiej wyglądało. Zobaczcie, tutaj normalnie można sobie wejść, tylko trzeba być lawoodpornym. Tak wygląda Smileslowa, tutaj jeszcze u niego nie byłem, także za chwileczkę do niego przejdziemy, ale na początek pokażę wam, jak to wygląda u mnie. A więc tak, tutaj wchodzimy do mnie i mamy na sam początek potwora do pokonania. To znaczy to dla Smileslowa, nie? Bo on tutaj przyjdzie do mnie zwiedzać, także na sam początek będzie musiał rozwalić tego potwora. Wtedy musi znaleźć tajemne przejście. Czekajcie, zmutuję mikrofon, dobra. Wtedy musi znaleźć tajemne przejście. Zmutowałem mikrofon, żeby mnie Smileslow nie słyszał. I słuchajcie, to tajemne przejście jest pod łóżkiem. Tak jest, dobrze słyszycie, pod łóżkiem. Normalnie tutaj weźmy łóżko, rozwalmy. No i zobaczcie, ukazuje nam się takie wrota tajemne. Możemy do nich wejść, normalnie to otworzyć, ale dobra, ja to rozbiję na razie. I zobaczcie, czeka go normalnie labirynt u mnie na dole. Jak przez niego nie będę przechodził, albo dobra, przejdę go na szybko, bo znam, budowałem go przed chwilą, to wiem jak chodzić, co nie? Także idziemy tutaj, musimy uważać na te alarmy, no i wychodzimy. Całkiem prosty, ale nie taki prosty, jak on będzie go pierwszy raz przechodził. Ja go budowałem, to wiem. Dobra, przechodzę sobie dalej. Tutaj mamy kolejny parkour lawy. Ciekawe, czy on to przejdzie, czy nie spadnie do tej lawy. Dobra, idziemy teraz dalej. Na niego tutaj kolejne pomieszczenie czekają spajki, także tutaj też będzie musiał uważać. Wtedy przechodzi dalej, przeskakuje po takich murkach, zobaczcie. Tu też musi uważać, żeby nie spaść. Tu mamy półpłytkę, ona nie jest potrzebna, rozbiję ją. No i tutaj ma skrzyneczki. Nagroda dla niego, także mam nadzieję, że da radę, chociaż wolałbym, żeby nie, aczkolwiek no zobaczymy, czy sobie poradzi. Wychodzimy już z mojego tutaj pomieszczenia i idziemy zobaczyć do niego. U niego będziemy zwiedzali jako pierwsze, on musi wybudować, znaczy miał wybudować praktycznie to samo co ja tutaj, czyli jakieś przeszkody, dojście na koniec, no i jakiś potwór do rozwalenia. Zobaczymy, czy podołał temu. Poczekajcie, muszę stąd jakoś wyjść, także porozbijam to sobie na szybko. Dobra, wychodzę z tej mojej tajnej bazy, muszę odłożyć łóżeczko, to też muszę odłożyć w te miejsce, gdzie było, to tutaj położyć tutaj, no i wychodzimy. Wychodzimy, idziemy do Smileslowa. Możemy sobie sklirować ekwipunek, dobra, żeby nic mi nie pomagało.
No i idziemy. Smileslow, idę do ciebie. Zobaczcie, to jest jego tutaj wulkan, który już chyba wybuchł. Lawa jest normalnie. A gdzie my tu wejście mamy? Chwileczkę, zaciął mi się Minecraft, dobra, wszystko ok jest. No i zobaczmy, gdzie on ma tu wejście. Ojej, a jakie schowane. Smileslow, możesz wyjść do mnie? Widzę, gdzie masz wejście, także możesz tutaj przyjść do mnie, otworzyć mi wejście. Ja sobie zobaczę jeszcze ten wulkan dookoła, jak on tutaj wygląda. Powiem wam, że jest dużo, dużo mniejszy niż ten mój. Dobra, Smileslow, słuchaj, znalazłem wejście, widziałem, że tu masz wejście, otwórz mi to, ja wchodzę, a ty na mnie się patrz i zobacz, czy dobrze robię. Jak będę coś źle robił, to mów. O, jeszcze dirta położył. Tak, tak, bo ja nie widziałem. Dobra, dobra, już rozbijam, wchodzę. Odsuń się! Wejść nie mogę, odsuń się. Odsuń się, no nie, no wejść nie mogę, co jest grane? Halo, o dobra, wchodzimy, wchodzimy, zapomniałem sobie Game Mode Survival wpisać, ale już wpisuję, Game Mode Survival, dobra. Smileslow, daj mi jakiś mieczyk, masz tu przewidziany jakiś mieczyk, żebym mógł walczyć czy coś? A, nie ma nic przewidziane, no dobra, dobra, trudno się mówi, no to idziemy, tutaj widzę parkour prowadzi do jakichś drzwi, także muszę do nich wejść, a z drugiej strony nic nie ma, takie nubkowe trochę to zrobione jest. Dobra, tu mamy kolejne pomieszczenie jakieś i co tu jest? A tłok! Wow! Co jest grane? Ej, co tu się dzieje? Dobra, wychodzę stąd jak najszybciej. Mnie ominęło, ale Smileslow chyba siebie samą pułapką <laughs> przytrzasnął. <laughs> Co on tu zrobił? Dobra, czekajcie, muszę to rozwalić. Chodź, Smileslow, chodź, chodź! A, on tam ma, zobaczcie, on tu ma jakąś dźwignię. A nie, guzik, guzik ma, który wciska i normalnie te tłoki przyciskają. Dobra, przejdę szybciutko. No, otwórz. Dobra, ja przeszedłem. I co my tutaj mamy? Tutaj nic nie ma. Ej, miała być walka! Dawaj mi jakiegoś potwora, weź tu jakiegoś potwora z resp, a ja tu sobie poczekam. Dobra, Smileslow chyba jeszcze nie dokończył tego swojego. Ajajaj, ja tyle zdążyłem zrobić, a on mało co tutaj zrobił. Panie, jak to ma... Co w ogóle on nie ma podejścia do mojej tajnej bazy? Ja to budowałem z 3 godziny, a ja nie wiem, co on tu 3 godziny robił. To trochę lawy rozdał i trochę parkura zrobił i mały wulkan na zewnątrz. Także ja nie wiem, co tu jest grane i ja jakąś jedną pułapkę. Wow, ej, co to jest za konkretna pułapka? Dobra, wpiszmy undo, bo tu coś się pojawiło. Teraz idziemy. Smileslow, przygotowałeś? Jo, jest jakiś potwór, dobra. Teraz go muszę rozwalić. Ej, ale on dużo życia zabiera. Co jest grane? Włącz w ogóle regenerację życia, bo mi życie pada. O, dobra, dobra, dobra. On go teraz bije. Zobaczcie, normalnie szefa bije. Szefa bije jakiś potwór. Rozwalić go muszę. A masz, rozwalę cię, o, rozwalę cię w drobny mak. Padniesz, padniesz, zobaczysz. Musimy go rozwalić jak najszybciej. Powiem wam, że to trochę takie nubowate jest. Ja u siebie mam takiego lawa monstera, z którym Smileslow będzie miał problem. <laughs> Zobaczymy, jak to przetrwa. Dobra, ja rozwaliłem, no i chyba przyszedłem do końca. Smileslow, to jest koniec, tak? To jest koniec? Aha, aha. No dobra, to ci powiem, że nie zaskoczyłeś mnie jakoś bardzo. To teraz zapraszam cię do siebie. Zobaczysz, co ja wybudowałem u siebie. Także musimy kreatywny tryb sobie wpisać. Creative, dobra i dlaczego to się nie pojawia? Halo?
Poczekajcie, wpiszę od nowa. Game mode creative. Dobra, i lecimy, lecimy. Wyłączmy sobie tutaj niewidzialność, wylećmy stąd, okej. No i ja już jestem na zewnątrz, idziemy teraz do mnie. Także SmileSlow, ja ciebie zapraszam. Słuchaj, na sam początek dostajesz ode mnie miecz, żebyś mógł sobie poradzić z potworem, który na ciebie czeka tutaj w pierwszym pomieszczeniu tej budowli. Także wbijaj, wbijaj do mojego tutaj wulkanu, zobaczymy, jak sobie poradzisz. Zobaczcie, jest normalnie lawa monster, która się na niego rzucił. No i zobaczymy, kto to wygra, czy SmileSlow, czy ten potwór. No jeżeli SmileSlow padnie, no to niestety będę musiał mu pomóc. Sam sobie wezmę jakiś miecz konkretny i go rozwalę. Poczekajcie, weźmy sword, okej. I coś takiego. O, może być i ten miecz. Dobra, ej, wygrał z nim, wygrał, brawo, brawo, jednak sobie dałeś radę. Dobra, no to słuchaj, to teraz musisz znaleźć tajemne przejście, gdzie coś cię zaprowadzi gdzie indziej. Widzowie już tam byli, także szukaj tajemnego przejścia, musisz go znaleźć, tak, tak, o, łóżka tu rozbija. Nie, nie, pod tymi łóżkami nic nie ma, nie ma, pod tymi piecami też nic nie ma. Nie przejmuj się tak, szukaj, bądź uważny, rozglądaj się wszędzie dookoła. Patrzy się teraz na skrzynkę, otwiera, w skrzynce nic nie ma, a w kowadle też nie. No, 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 szukaj, szukaj, no, czy widzisz coś, widzisz? No, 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 dobra, już ci podpowiem, bo za długo ci to schodzi, no właśnie. Tutaj pod łóżeczkę miałeś tajne przejścia, weź je otwórz obydwa. Poczekajcie, odstawił łóżko, dobra. No i otwiera obydwa i schodzimy na dół. No dawaj, dawaj, ty pierwszy, ty pierwszy, schodź, dobra, ja wchodzę za tobą. Teraz musisz przejść labirynt, ja ci tutaj pomagać nie będę. Także mam nadzieję, że dasz radę, poczekajcie. Idzie tutaj, teraz na lewo, okej, o, poszedł na prawo. No, dobrze, dobrze, dobrze. Nie no, żartuję, nie jest dobrze, widzowie. <laughs> Ale dobra, idę za nim, idę za nim, zobaczymy, dokąd on dojdzie. Ej, chyba trafił, chyba trafił, aj, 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 dosyć szybko mu to poszło. Trochę za łatwy był ten labirynt, no ale dobra, przeskakujemy teraz pułapki dalej. SmileSlow sobie wyśmienicie daje radę, jak na razie. Zobaczymy, co będzie dalej, bo trochę ciężkie to wszystko jest. Zobaczcie, teraz ma lawę do przeskoczenia. W sumie to mogę przeskakiwać tą lawę razem z nim. Zobaczcie, przeskakujemy sobie delikatnie. Całkiem prosty ten parkour zrobiłem, żeby nie miał jakiegoś wielkiego problemu to przeskoczyć. Idziemy dalej, dawaj, dawaj, tutaj, o, ja mogę po dwa bloki skakać, zobaczcie. Pach, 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 całkiem szybko i sprawnie mi to idzie. Ajajaj, jeszcze do lawy wpadłem, ale to nic, mam tryb kreatywny, ja tego przechodzić nie muszę. Najważniejsze, żeby SmileSlow to przeszedł. Hop, siup, hop, siup, idziemy do samego końca, do samego końca. Widzicie, jak ja się tutaj postarałem przy tym parkurze? Nie jak SmileSlow, jeden mały parkur, ja tu mam dużo pomieszczeń. Dobra, dawaj, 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 tutaj za mną. Przechodzi czy nie przechodzi, tą półpłytkę można zniszczyć, ona do niczego nie jest potrzebna. Dobra, przeskakuję tutaj dalej, elegancko, elegancko. Dobra, to teraz musisz przeskakiwać dalej. Teraz ja patrzę na ciebie, czy ty wszystko dobrze robisz. Na razie spajki omija wyśmienicie, wyśmienicie ci to idzie. No dawaj dalej, a pokaleczył się.
<laughs> Normalnie weszedł spajki. No dawaj, dawaj, dalej, dalej, dalej. Widzicie, ja mam tu nawet bloki szmaragdu eleganckie. Przechodzisz, przechodzisz, przechodzisz. No i teraz najtrudniejszy etap w tym całym moim przejściu, słuchaj, to jest parkour, a jak stąd spadniesz, to nie wiem, czy się gdziekolwiek i czy w ogóle się odrodzisz, także musisz bardzo, ale to bardzo uważać. Widzowie, obserwujemy i kibicujemy SmileSlow. 3, 2, 1, SmileSlow, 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 dasz radę, dasz radę, wierzymy w ciebie. No dawaj, dawaj, do samego końca, zobaczcie, jak biegnie szybko, wow, jakim sprintem daje radę. No wyśmienicie, wyśmienicie, obyś tak do końca przeszedł, słuchaj, życzę ci tego, no zobaczcie, już połowę ma i tam mamy przejście. Na niego tam nagroda czeka w skrzynkach, a są tam, mogę wam powiedzieć, w sumie to są tam diamenty, kasiora i szmaragdy, także będzie na pewno zadowolony, tylko musi sobie poradzić. Nie, nie poradził sobie! <laughs> Ha, spadł! Spadł przy końcu, widzieliście to? Nie dał rady, nie dał rady przejść do końca. Ojej, a jak mi go szkoda. Teraz nie dostanie szmaragdów, ani diamentów, ani kasy. Także widzowie, jeżeli wy byście chcieli to, co on miał dostać, to zgłaszajcie się do mnie na dole w komentarzach, piszcie, ja bym dał radę. Wtedy wezmę was tutaj na swój serwer, będziecie musieli to przejść. Kto da radę, ten zabiera wszystkie diamenty, szmaragdy oraz złoto i kasiorę. Także piszcie w komentarzach, oczywiście wbijcie na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagrama. Gorąco was zapraszam, wszystkie linki macie w opisie, a ten odcinek już się będzie kończył, także co, ja się z wami żegnam do jutra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej, a ja idę szukać SmileSlow, gdzie on się w ogóle odrodził, także na razie, cześć!